Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej rozważania adwentowe i rozważania o osobach, które były świadkami narodzeń Jezusa. No i dzisiaj o Marii. Dzisiaj o Marii z Ewangelii Łukasza głównie, bo tak naprawdę Ewangelia Łukasza właśnie patrzy w perspektywie Marii. Ta perspektywa Marii się rozpoczyna tak naprawdę od wprowadzenia o Janie Chrzcicielu i o Elżbiecie i o Zachariaszu, mimo że o nich powiem oddzielnie. <clears throat> Bo jest tu pewna sekwencja. Znaczy ewidentnie znowu ta sekwencja, myślę, że no, tak patrząc w takiej logice, że Łukasz zbierał dane, jak wiemy, że zbierał dane, bo sam nam pisze o tym na początku swojej Ewangelii, mógł się dowiedzieć tylko od Marii, że Maria po prostu poszła sobie do Elżbiety, do swojej krewnej, którą nazywają niepłodną i no, musiała się o niej dowiedzieć tego wszystkiego, co się wydarzyło w pierwszym rozdziale na początku. No i też o narodzeniu Jana Chrzciciela. Co ciekawe, Łukasz to wszystko uznał, że to jest ciekawe, ważne i dzięki temu z tej ziemskiej perspektywy to mamy. Kim jest Maria? Maria jest młodą kobietą. Maria jest panną poślubioną mężowi, któremu było na imię Józef z domu Dawidowego, a pannie było na imię Maria. To jest pierwszy rozdział, 27 werset. No i generalnie <clears throat> do niej przychodzi anioł Gabriel do miasta galilejskiego zwanego Nazaret. Pozdrawia ją, mówi jej, że jest błogosławiona między niewiastami, że znalazła łaskę u Boga, pocznie w łonie, urodzi syna, nada mu imię Jezus. Będzie wielki, będzie nazwany synem Najwyższego, da mu Pan Bóg tron jego ojca Dawida. I to wszystko brzmi tak, wiecie, wow. No generalnie no super, fajnie. Oczywiście jak patrzymy w perspektywie Ewangelii Mateusza, to widzimy, że to nie jest takie wow, bo trzeba jakoś wyjaśnić to mężowi, trzeba to jakoś wyjaśnić rodzicom, trzeba to jakoś znieść w Nazarecie, które jest małą, małą miejscowością. No no właśnie, ale to, co jest ciekawe w Marii, to że ona jakby w ogóle na to nie patrzy w tej perspektywie. Ona wszystko patrzy jednak w tej perspektywie wertykalnej, że właśnie jakby Bóg jest ważny, Bóg jest sednem, ona to wszystko przyjmuje. Myślę sobie, że to jest... Aha, no i właśnie, też ciekawe. Jest tutaj ewidentnie zamierzony kontrast między Marią a Zachariaszem. Zachariasz jest starym człowiekiem, jest kapłanem, jest super pobożnym człowiekiem, ale nie przyjmuje wiarą słowa anioła.
Anioł mówi mu, że dostanie syna. I co mówi? Po czym to poznam? Jestem bowiem stary, moja żona w podeszłym wieku. No i w tym momencie trochę go dyscyplinuje anioł, bo mówi mu, zaniemówisz, nie będziesz mógł mówić aż do dnia, kiedy się to stanie, bo nie uwierzyłeś słowom moim, które się wypełnią w swoim czasie. No właśnie. I dopiero potem, po tych 9 miesiącach, jak, że tak powiem, jak się Jan rodzi, dopiero wtedy otwiera usta i jest przygotowany, żeby prorokować, żeby być dobrym świadkiem i prorokuje o Janie Chrzcicielu. Maria od samego początku uwielbia Boga, od samego początku jakby ma właściwą perspektywę. Jakby zakłada, że horyzontalne skutki należą do Boga, nie do mnie, ja przyjmuję Twoją wolę. No i tu akurat to jakby co ona mówi, wielbi dusza moja Pana, tak? Rozradował się duch mój Bogu Zbawicielu moim. To już mówi trochę później, kiedy <clears throat> jakby dodatkowe potwierdzenie tego, co dzieje się przez anioła, dostaje od Elżbiety, która prorokuje nad nią, kiedy nią widzi. Też jest bardzo ciekawe. Myślę, że ona pewnie idąc do tej Elżbiety się zastanawiała, a tak trochę ją anioł popchnął do tego, żeby poszła do tej Elżbiety, no więc idzie. I co? I Elżbieta prorokuje nad nią i jeszcze Jan się budzi z radości w łonie jej. Nie wiem, co to znaczy budzić się z radości, ale wierzę w to, że poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie, czyli jakoś matka odczuła, że to jest właśnie z radości. Z radości w tym drugim łonie. To jest proroctwo, to inaczej tego się nie wyjaśnia i nie należy tego inaczej wyjaśniać, bo się nie da. No i Maria też prorokuje. Tak naprawdę ta jej modlitwa to jest proroctwo. To jest wielka radość. To jest wielkie... Ona się tutaj identyfikuje z Anną z 1 Samuela, pierwszy rozdział. Okazał moc ramieniem swoim, rozproszył pysznych zamysłów i serc, strącił z władców tronów, wywyższył poniżonych. No to ewidentnie jest dokładnie nawiązanie do tego, co Bóg robi w 1 Samuela. Ona wie, że jest matką Mesjasza i nic innego się nie liczy. I myślę sobie, że to jest czymś szczególnym, kiedy patrzymy na Marię. My trochę czasami, mam wrażenie, kombinujemy, jak mi się to opłaca, czy mi się nie opłaca. No skąd no jest też, powiedzmy sobie, jakby taka przypowieść, która mówi, że trzeba liczyć, tak, żeby wieży nie zaczynać i nie kończyć. No to też jest tak naprawdę dla nas ku zachęcie, żebyśmy obliczyli dobrze, że warto. Ale ona nawet jakby nie oblicza, ona idzie dalej, ona mówi, co mam stracić, to stracę. Ja po prostu No ja po prostu wchodzę w to. Wchodzę w to całkowicie. Nie ma niewiary w jej słowach. Ona oczywiście się pyta, jak to się stanie, nie zna męża. No, słuszne pytanie, to jak najbardziej rozsądne. Ale jak jej anioł mówi, słuchaj, nie martw się, Duch Święty stąpi na ciebie, moc Najwyższego cię zacieni. Dlatego też to, co się narodzi, będzie święte i będzie nazwane Synem Bożym. Nie widać jakoś w niej jakiegoś zawahania, nie widać w niej jakiegoś takiego zdziwienia. Po prostu, no mówi, nie, ja się cieszę, dziękuję Bogu, uwielbiam Go, wywyższam Go. No właśnie, tak zareagowała Maria. Czy to oznacza, że tak zawsze będzie? No oczywiście, że nie. Później jej Symeon będzie prorokował, że i twoją duszę przeniknie miecz. I potem mamy kolejną opowieść w Ewangelii Łukasza, kiedy widzimy Pana Jezusa właśnie w świątyni, gdzie nie jest to już takie fajne dla Marii. No a potem oczywiście widzimy Marię w kilku różnych innych miejscach, gdzie jej wiara była wystawiona na próbę. Co prawda najbardziej u Marka to widać, nie u Łukasza. Łukasz był bardziej łaskawy dla niej, ale generalnie to tak nie jest. Znaczy, to też jest ciekawe, że możemy zacząć z taką wielką ufnością, a potem gdzieś się możemy pogubić w życiu, co jest smutne i przykre, ale jest prawdziwe. Ale oczywiście, co jest jeszcze bardziej optymistyczne i super, to, że Bóg nas może przez to przeprowadzić. Ostatecznie widzimy Marię w wieczerniku, kiedy Duch Święty zstępuje i jest po tej właściwej stronie. Wiara Marii jest mocna, jest szczera, jest jednoznaczna, bez światłocieni, bez jakichś tam dodatków. Po prostu ufam i życzę nam wszystkim takiej jednoznacznej i jednorodnej postawy i niech nam to towarzyszy właśnie w różnych chwilach naszego życia. Panie, dziękujemy Ci za Marię, dziękujemy Ci za jej serce, dziękujemy Ci, Panie, za to, że jest właśnie takim wzorem szczerej wiary, ale też tego, Panie, jak rozumiała proroctwa, jak to wszystko przyjmowała, jak reagowała na Twoje objawienie i na Twoją wolę. Daj nam, Panie, podobne podejście i właśnie ucz nas takiej postawy do Ciebie, Panie. Niech Tobie się wznosi chwała z wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem. Do zobaczenia.